Morze, białe klify i miasto nad horyzontem. Dieppe wita nas ciszą. Pogoda dyktuje tempo, bez wiatru nie płyniemy dalej. Dzień kończy się pięknym zachodem słońca, a my zostajemy tu na dłużej.
Jeżeli pierwsze miasto, port, do którego żeśmy zapłynęli, nie zrobił na nas praktycznie żadnego pozytywnego wrażenia, tak tutaj w Dieppe jest fajnie.
Ja cię nie poznaję. Sam się nie poznajesz. Like a cowboy.
Żeśmy zaszaleli. Tutaj w piekarni niedaleko. Takie kraftowe bagiety. Dorwałem dwie. Nie najtańsze, powiem szczerze, bo to wszystko na kilogramy. Ale też taki zajebisty chlebeczek. Kurka wodna, aż mi się chce go ugryźć po prostu i jeść tak samego sobie.
Z masełkiem.
Z masełkiem, tak jak Jana mówi. A Jana teraz co robi?
To tylko połowa.
Tak, mamy dzisiaj wypas. Bagiety, krewety, ryżyk, sałata.
Wyżej, wyżej, wyżej! Tą dupcie. A kiedyś to tylko sapał na Romana i burczał.
Syczał.
A ty co? Moje kochanie, takie ślodkie, moje najlepsze kisia.
Zazdrosny.
Najlepsze kisia les.
Zazdrosny.
Nie, on jeść chce. Cały czas tylko jeść chce. On by jadł i jadł koteczek. Ogarnij się, poczekaj, nie ma, dla ciebie tam smaczków nie ma. Nie telep się, nie telep się. Patrz, nie, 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 ten musi... Szybko, szybko. No jak to, no Rambo czeka. No wiesz co, tak się nie robi. Rambo to główny nasz kotecek.
Rambo to taka to jest dziabnąć palca.
No. Chodź. Ma coś takiego się zmieniło mu.
Тик-тик-тик. Пошла, пошла, пошла.
Miejscowość całkiem klimatyczna. Takie nawet fajne stare miasto. Ale no jak to Francja na razie nie zaskakuje tym, żeby było zadbane, czyste i przyjemne, pachnące. Syf, smród. <laughs> I może nie ubóstwo, ale no nie fajnie, bywało lepiej, no.
Bywało lepiej. Ale widoki ładne. Nie przestajemy się zachwycać tym, jak poziom wody się opuszcza dwa razy dziennie i podnosi, opuszcza i podnosi.
No jest to zabawne, że tak to natura wymyśliła, że woda idzie ponad 8 metrów w dół i do góry, w dół i do góry.
Piękne. I tak dzień w dzień, bez przerw. I teraz jest niska woda.
Dieppe to jedno z najstarszych portowych miast Normandii, od wieków związane z morzem, rybołówstwem i żeglugą. Port leży w samym sercu miasta, osłonięty białymi klifami i otwarty na kanał La Manche. Naprawdę robi to fajny klimat i samo miasto jest bardzo piękne, ale Francja ma też drugie oblicze, trochę bardziej paskudne. Wszędzie widać i przede wszystkim czuć mocz na ulicach. Sanitariaty w marinach są tak zaniedbane, jakby nikt ich nigdy nie sprzątał. Toalety zapchane albo popsute. Wszędzie pleśń i grzyb. A co do ceny, to powiem tylko, że jest raczej nieadekwatna. Dodatkowo wszechobecne kupy w przestrzeni publicznej, tak jak tutaj na trawniku. Trochę słabo to kontrastuje z zabytkową katedrą.
Ja. Jana jeszcze śpi, ja wracam ze sklepu. Zaraz ją obudzę. Wstanie, zrobimy sobie poranny trening, później śniadanko i do pracy.
Perfect.
Ty, gdzieś powinna być moja przytyczka, bo jest.
No, może jakieś pieniądze znajdziemy.
I tak milion złotych.
Mhm. Euro.
Złotych by też na razie wystarczyło.
Też prawda.
Stopniowo trzeba dochodzić do... Dla osób, które mogą mieć jakieś obiekcje, czym czyścimy jacht, to to nie jest Cif. To jest specyfik z tej bańki na dole. On jest totalnie, całkowicie biodegradowalny, więc spokojnie, można go używać. Ostatni etap. Czyszczenie dywanika tu przed wejściem i łódeczka czyściutka. Ostatni raz była tak myta w Polsce jeszcze.
Idę zobaczyć.
Idź, idź.
Trzeba zrobić czek. O!
Nawet kółko twoje wyczyszczone.
A ja poprosiłam Romcie tam, żeby wyczyścił.
Perfect!
Taki śmiały kotek. Kot nam chce zeskoczyć, patrzcie wy na to, jaki skurwiel mały. Co to ma być? Co to ma być? Się poślizgnie zara. A Roman, nie, on nie ucieknie, nie, nie. Aha, bo wstaliśmy.
Chciałem nagrać dla was fajerwerki, ale mam taki szybki zryw, że strzelali pół godziny, <laughs> a jak ja wyszedłem z kamerą, to już przestali strzelać. Sorry.
No.
Nie ma fajerwerek.
Ale wiedzcie, że były.
Tak, były, no. <laughs>
Ty robisz, Romcio.
Sprzątam.
O, no taki dobry mąż. I herbatkę jeszcze robi.
Może kiedyś i ojciec, chuj wie.
Nigdy nie wiadomo. Może na jachcie.
Może.
Ale to by było ciekawe.
No, jakbyś w ciąży płynęła przez Atlantyk i jeszcze tam zaczęła rodzić, to by się...
Myślę, że przez Pacyfik już od razu można. <laughs> I ty byś mi filmował poród.
Tak, będziemy akurat w tym czasie byśmy byli w punkcie Nemo. Najbliżej to do kosmosu od tego punktu.
Dokładnie. To najlepiej tam. To zróbmy to. To będzie ciekawe.
Okej, tak zaplanujemy.
Zaplanujemy. Tfu, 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 bo nakruczysz. <laughs>
Jana poszła na pocztę wysłać pocztówkę. Jedziemy do sklepu zrobić zakupy, bo w środę, czyli za 2 dni, uciekamy stąd. Nie ma sprzyjających wiatrów dla nas, bo wieje cały czas, wieje nam w mordę. Więc na razie sobie pójdziemy do Fécamp. Zobaczymy, jak tam się poukładam, bo akurat dzisiaj i jutro ma być tak troszeczkę silniejszy wiaterek, taki po 25, nawet po 30 węzełków i to w mordę byśmy musieli iść pod falę i pod wiatr, dlatego sobie przeczekamy to. No i później sobie pójdziemy w środę do Fécamp, a z Fécamp zobaczymy, jak to będzie dalej. Teraz lecimy na zakupki. Wysłane?
Wysłane 2 euro 10 centów. Pan powiedział, że na Białoruś będzie około 5 dni szło, ale nie mam żadnego potwierdzenia, więc jakby zgubili, to
Trudno, trzeba zawierzyć.
Это очень красиво.
Spasiba.
Oj.
Jutro wypływamy. Ma być fajna pogoda, ma nam fajnie wiać, ma być wiatr taki baksztagowy, więc lecimy sobie do Cherbourga, a tam zobaczymy, co będzie dalej się działo. Dzisiaj trzeba przygotować jacht, no bo spędziliśmy tutaj półtora tygodnia, więc trochę wiecie, co się dzieje przez półtora tygodnia, rozluźnienia, wszystko powystawiane i tak dalej. Trzeba wszystko znowu zbuchtować, muszę zatankować paliwko, leję paliwo z karnistrów, bo tutaj zaraz na kei, przy której stoimy na końcu, jest dystrybutor, więc śmiało mogę się przejść te 10-20 metrów z karnistrami i dotankować sobie w karnistrach, a dzięki temu robimy rotację paliwa.
Co szukasz?
Grabów, małży.
Już wszystko wydziobali.
W końcu przyszedł czas, by pożegnać się z Dieppe. I niestety z wami również, bo w tym vlogu to już wszystko. Zapraszamy niebawem na kolejne vlogi z naszych przygód. Oczywiście komentujcie, lajkujcie, a osoby, które są pierwszy raz na naszym kanale, subskrybujcie, bo tylko w taki sposób jesteśmy w stanie dotrzeć do większej liczby odbiorców. Do zobaczenia!
Roman montuje kolejny wideo.
Tak, ciężka praca, żeby nie było. Się tworzy.
Ma do tego warunki. I muzyczka.
Muzyczka z góry, no. Same chuj.
Nigdy za dużo zachodów i wschodów słońca.
Aj.